Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Maestia Rise of Keledus. Ja postanowiłam sobie teraz... Dobra, on ma questa? Mam z nim pogadać? Receive quest. Mam questa od niego. Skip. Co tu mamy zrobić? Hmm. Czyli będzie pewnie problem, będzie pewnie problem. Dobra, pogadamy sobie z jakimś tam Secret Guardianem. Yy, bo cóż mamy innego do roboty? Jaka ona słodka. Gdzie idziemy? Nawet nie wiem, gdzie idziemy. Delphi. Jakoś tak zawsze idziemy do Delphi. Nie wiem, czy jest to jakiś inny portal, czy po prostu na mój poziom jest tylko Delphi. Mhm. Dobra, zdaje się, że tam mi nie pozwolą iść, więc ja sobie po prostu pójdę. Po prostu sobie pójdę przez mostek i pogadam. Um, ogólnie też przepraszam was bardzo. Aha, moment, bo ja może mam renifera. Nie mam renifera, wygasł mi. Cholera, no. Mm, matko, masakra. I muszę co? I muszę mieć teraz jeszcze dwudziesty level, żeby sobie skrzydełka założyć. Świetnie, po prostu, świetnie. To z tym guardianem mam pogadać, to? Bo oczywiście ostatnio na live nie zdążyłam oddać questa. Eee, receive quest. Complete. Skip. Dobra, niech będzie H P. Eee, ale to ja znowu muszę ten... Muszę tam wejść znowu. Hmm. Ale na jakim poziomie jest napisane? Cancel. Może ja tam sobie wejdę spokojnie na luzie na jakimś normalu. Spróbujmy, może się uda. Nie, nie, nie obiecuję, najwyżej, kurczę, zginę, przepadnę i w ogóle wszystko. Najwyżej będę uciekać, o, wezmę po prostu nogi za pas i się wyniosę stamtąd. A mogę sobie wziąć pomocnika w sumie. Eee, kogo ja mogę tutaj zatrudnić? Niech będzie, że Warriora zatrudnię. Dobra, i mam zaatakować pajączki, a pajączki były dalej, z tego co pamiętam.
Nie, serio. Muszę z nimi walczyć. A on ich pozabija, prawda? Dobra. Nie walczmy z nimi, tylko zajmijmy się normalnymi tymi. Oj, dobra, nie da się. To ja tego questa zrobię chyba na jakimś live'ie czy coś. Dobra, wracamy, bo nim my dojdziemy tam do tego, to nas zachlastają po prostu. Przepraszam was za moją chrypę, ale kremówka dopiero wstała. Hmm. Close. Yy, tu wracamy. No, hopsa, hopsa. Ale te portale pięknie grają, naprawdę, powiem wam, świetne są. Dobra, to idziemy jakiegoś innego robić tego, innego robić questa, na przykład na centaury. Centaury są fajne. Bardzo fajne. Tylko chyba ciężko je zabić, z tego co pamiętam. Ja tam uważam, że najlepszą metodą gry jest gra w tym, w grupie. I w ogóle, tylko że problem jest taki, że nie mam grupy. Cholera, no. No. Gdzie są jakieś jacyś Polacy w ogóle może? Przede wszystkim gdzie są centaury? Hmm. Serio, nie mogę tu zejść. A nie mogę stąd tego wziąć? Nie mogę. Kurde. Bo te pająki przecież będą, są praktycznie identyczne jak te, jak w tamtym, tamtym, tamtym co, czymś. Bo to się w tej grze chyba też nazywa dungeonem, nie? No i co? I kto mnie pokona? Kto mnie pokona? Na pewno nie ty. O Jezus Maria, co za sierota. Ja sobie muszę wymienić chyba miecz na lepszy. Bo w tym tempie to... No i co, już muszę się modlić. A po co mi ten H P Potion? Jak ja przecież y, ten... Dobra, już, już.
Inwentory, zobaczę, co tu mam. Mam ósmy level. Mam ósmy założona. Mam coś na wyższy? Nie mam, no. Ale ile to damage'a zadaje? Atak trzydzieści sześć. No to moje jest lepsze. O, ja mam ten, to na pierwszy sobie założę. Yy, tu, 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 tu. Muszę sobie kupić jakąś broń chyba, bo już zwątpiłam, że dostanę ją z questa. Piąty. I muszę coś posprzedawać, bo yy, się chwilowo gubię w tym wszystkim, co tu mam. Jeszcze nie trafiłam. Spoko. Nie ma to jak nie trafić pierwszego uderzenia, które jest w dodatku atakiem specjalnym. Cóż dostałam? Co to jest? Angel Wings Ring. Ja to potrzebuję? Nie, nie potrzebuję. Ale przyda się. No i co? I znowu, bo bez drużyny to trzeba odpocząć, nie? Ech, powiem wam, że czasami się... O dobra, to skille sobie wyteguję od razu. Co to jest? Vitality? Nie. Mówiliście, że mam w aktywne, tak? Inwestować. Hmm. Dobra. Już starczy tej modlitwy. Nie bądźmy zbyt religijni. Czemu ja mu nie mogę zadać obrażeń tym, tym? Ja nie wiem, że zdobyła level, żeby być wyżej niż on. Te turowe rozgrywki mnie czasami dobijają, że niby mój poziom, a zabija tyle życia, zabija, zabiera tyle życia, że po prostu nie da się nic ten, nic ogarnąć tutaj, tylko od razu, wiecie. Się zabije jednego i trzeba odpoczywać dziesięć minut. Smutne to, strasznie smutne. Dobra, wstaję, dam se radę już chyba. O Jezus, dlaczego on nie trafia na start, no? A mógłby trafić. Ile mu tam zostało? No idzie mi coraz lepiej, nie? Jeszcze dwóch.
Co tam jest? Dragrac. Gdzie jest ta moja lista przyjaciół? Bo ja przecież miałam tu kogoś, nie? Settings, settings, controls i teraz po controlsach powinno być zaraz jakiś tam guild list, list, select, select auto party, whisper, uh, friend list F. Są? Nie ma. Szkoda, są szkoda naprawdę. No. Dopiero mnie zauważył, wow, patrzcie. Miło z jego strony, że jest taki szybki. Czwóreczka, trójeczka ładnie i wykończyliśmy go. Mam miecz. Mam jakiś miecz. No, w końcu, ale... Jak ja mam go zidentyfikować? Altar. Dobra, to ja ogarnę jakiś altar później. Możecie mi napisać w komentarzach, jak to zrobić, bo ja szczerze mówiąc to się nie orientuję. A ten świat gry to mnie dobija czasami swoją, wiecie, wielkością i w ogóle. Co to za stwór, Boże? Koszmar jakiś. A ja ostatnio, pamiętam, biłam skauty i co? Nie mogłam wtedy mieć tego questa, tylko musiałam mieć na te, te wszystkie, te drugie. No i zużywam ten H P Potion, no. Mm, to też jest dobre. Tylko muszę ten... O. Dobra. Eee, Okej. Pomodlimy się, oddamy questa. Będzie miło przynajmniej. Complete. O Jezu, mogłabym już awansować. To mam w, te, te, w tym. Wiecie w czym. To mam w, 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 w. O, Kasia jakaś. Co? No nie. Serio? Czemu one mnie zabiły? Przecież ostatnio jak przy nich przechodziłam, to nic mi nie zrobiły. Ale może nawet lepiej.
Santa Claus. Dobra, ale może ja mam teraz przy sobie dziesięć tych, nie mam. Ale ja tam trzy potrzebuję chyba, tak? Zaraz. Nie, nie ty, tylko ty. Santa Claus, receive quest. Daily skip. O, accept. Skip. I mogę complete od razu. Dostałam renifera. Znowu. Wihi, renifery są spoko. Dobra, to ja może teraz pójdę do jakiegoś um, merchanta. Tylko gdzie oni są chwilowo? Forbidden Zone. Portal to Pectus. To jest jakiś auction house, to nie. Hmm. Ale to jest storeroom. To ja nie chcę. To jest od gildii typek. Tamten jest to mailbox. Tylko że ja nie mam żadnych wiadomości, to nie w tej grze. Mama level Swordzie. To jest takie smutne. O, jest od broni ktoś, tak. Ale to jest dzielnica kleryków. Oh god, po prostu nie mogę z siebie, nie. Mercenary Manager. Hmm. Dobra, no moment. Combine. Nie, to nie. Tego nie chcę. Weapon Instructions. Accessory Instructions. A może skorzystam z Weapon Instructions. Go shopping. E... Hmm, dostałam S M S-a jeszcze. Spoko, spoko, spoko. Ale co muszę zrobić? The seal in order to display this. It an altar. Altar to jest świątynia chyba, tak? Ej, moment, no. Jest jakaś świątynia? Hello? Czy ja to, czy, czyje, czyje to jest? Magów. O, tam będzie warriorów. Dobra, uff, jesteśmy w domu po prostu, świetnie. Już się bałam. Yy, mailbox, gildia. O, to mogę z nim pogadać, bo on coś do mnie ma, tak? The four elements. O, identification scroll, muszę to zrobić.
Dobra, to ja to robię teraz. Muszę z nim pogadać i wtedy dostanę, tak? O mamoniu, powiem wam, że to jest... Yy, o, to z nim mam pogadać. Świetnie. Receive quest, complete, skip, complete, skip. Dobra, chwilowo go zostawię w spokoju. Inventory. Gdzie mam ten identification? Jest. Yy. I co ja chcę zidentyfikować? trzynasty czy trzynasty? sześćdziesiąt dziewięć, a to ma pięćdziesiąt jeden, to ten chcę zidentyfikować. No. O, o dobra. Świetnie, wyposażyłam się tak pięknie, to teraz mogę iść wszędzie. Teraz mogę robić questy. A ja miałam identification scroll, nawet nie wiedziałam. E, co mam? Yy, o. Dobra, spoko. Co mam zrobić? Co mam zrobić? Co mam zrobić? Please level up to level seventeen, to będzie proste. Dobra. Co mam zrobić? Co mam zrobić? Ale to jest ten talk, talk to. To co mogę pogadać, to pogadam, bo chwilowo i tak na walkę nie mam. O, a to co chce? Też ma questa. Dobra. Nie wiem tylko czemu, czemu ja nie musiałam nic robić. Powiem inaczej, co ja takiego miałam, że nie musiałam nic robić. <clears throat> Wyposażę się w renifera, już trudno. Bo znowu będzie, że go dostanę, a w ogóle z niego nie korzystałam. Talk to General Goodies. On jest gdzieś tutaj. Muszę iść przez portal? Na pewno? Bo ja tu widziałam kogoś z General Goodies. Tylko nie wiem cholera gdzie znowu, no. Accessory. Auction House. Guardians, Gildie.
Nie, to nie tu. Może tu? O, jest General Goodies. Receive quest? Close? Nie ma żadnych. Dobra, czy jednak muszę przejść przez portal? Hmm, tylko po co ja tu lazłam teraz, no? Zrobię tego questa i wygląda na to, że spadam. I żegnam się z wami i pewnie zobaczymy się na kolejnym... Kiedy mogę wejść? Co? Ale ja tu mam wejść. Nie, nie tu mam wejść. Boże kochany. Jak była ta strzałka, to było dużo lepiej. Dobra, wiecie co? Nie znajdę jej teraz. Także ja się z wami żegnam i chyba do następnego odcinka albo następnego live'a. Jeżeli chcecie się zarejestrować, to przypominam, link jest w opisie. No, to pa pa, trzymajcie się, cześć.